Witamy Państwa serdecznie po meczu P G F K S Stal Mielec Górnik Zabrze. Wynik spotkania to jeden do zera dla drużyny gości. Wraz z nami trener drużyny gości, pan Bartosch Gaul. Proszę, panie trenerze, o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
O, dzień, dzień dobry. Podsumowanie. Bardzo się cieszymy z trzech punktów. To, to najważniejsze w tym momencie, bo e, taktykę łatwo mi się wydaje trenować, e, zachowania łatwo trenować, ale głowy jednak nie jest łatwo trenować. Te pytania też zawsze były, co, co zrobić, żeby, żeby to przebić, tą negatywną serię i mi się wydaje, że po prostu i miejmy też nadzieję, że zwycięstwo na to było potrzebne, bo to dzisiaj był trudny mecz. Myślę, że w pierwszych dziesięciu do piętnastu minutach było widać też groźność stałych fragmentów gry. Tu się można przygotować, ale Stal Mielec bardzo dużo tu, tu wkłada w te elementy i myślę, że w tych dziesięciu do piętnastu minutach było na początku groźnie. I u nas też, nie trzeba ukrywać, było widać, że po prostu no jednak to coś zrobiło w głowach z chłopakami, że tak długo nie wygraliśmy. Ale myślę, że wkręciliśmy się w ten mecz, wpracowaliśmy się w ten mecz, widzieliśmy, że też możemy grać do przodu, mieliśmy swoje sytuacje i także ten mecz no, w pierwszej połowie się coraz lepszy robił, w drugiej połowie to był, był też taki mecz, mi się wydaje, gdzie pierwsza bramka wpadnie po tej stronie, to ten mecz pójdzie w tym kierunku. No i, i po, po bramce naszej myślę, że, że było też dużo, dużo bronienia, dużo przy stałych fragmentach gry, dużo wrzucania się, żeby blokować strzały i tak dalej, ale myślę, że to w naszej fazie lepiej wygrać mecz w takim stylu, gdzie walczymy, niż wygrać e, taktycznym rozwiązaniem czy coś takiego i dlatego się bardzo, bardzo się z tego cieszę też dla drużyny, bo pracowali nad to i w tygodniu też znowu pracowali, mieliśmy dobrą atmosferę i się cieszę, że po prostu no, zakończyliśmy ten tydzień zwycięstwem, bo dało nam to też oddech w tej, w tej sytuacji. Dziękuję.
Czy mamy jakieś pytania?
Marcel Kowalczyk, pod, Podkarpacie Live. Trenerze, jak pan ocenia dzisiejsze występy Anthony'ego Van Kurka oraz Damiana Rasaka, którzy zadebiutowali dziś w barwach Górnika Zabrze?
Myślę, że było widać, że Damian Rasak nam dużo, dużo dał w tej grze, też żeby ten środek zabezpieczyć, daje pewność gry, no ale to, to był też zawodnik, co, co, co był w grze aktualnie i zna Ekstraklasę i myślę, że to doświadczenie też u niego było widać. Jeżeli chodzi o Chórka, no to strzelił bramkę, tak rozliczamy napastnika i, i to jest najważniejsze, że po prostu tam był, gdzie ta piłka spadła, miał jeszcze sytuację spalonego, utrzymał się przy piłce, widać jego doświadczenie, myślę, i, i miejmy tutaj nadzieję, że to pójdzie dalej w tym kierunku, że nam tutaj no, doda jeszcze tego balansu z przodu, ale tej też tej groźności, żeby strzelić bramki.
Krzysztof Rzeziński, Czwarta Trybuna Podcast. Też chciałem rozszerzyć pytanie kolegi o ocenę Yokoty debiutu i pytanie o zmianę, wpuszczenie Rafała Janickiego za, za Emila. Czy to chodziło o to, że Emil już miał żółtą kartkę i nie, nie do końca grał dzisiaj pewnie, czy, czy jakieś inne rzeczy się pojawiły?
Pierwsze pytanie Yokota. <laughs> Myślę, że też było widać, że jeszcze no, ciekawy zawodnik. Zabrakło mu jeszcze trochę siły wtedy na koniec, ale myślę, że może nie stworzył dzisiaj tyle tych groźnych sytuacji, ile byśmy chcieli, ale widziałem dużo rzeczy, co, co mi się podobało, że po prostu może, może jeszcze rozwinąć tą skuteczność, ale tak jak już mówiłem, to będzie zawodnik, którego będziemy musieli też nadal jeszcze rozwijać. Jeżeli chodzi o Rafała Janickiego, no to się, się cieszę. Szkoda, że nie trafił jeszcze tej bramki, to wtedy ta historia by się fajnie zamknęła, a zmiana była z tego spowodowana po prostu, że mieliśmy już sporo tych żółtych kartek na szóstkach i na stoperze też. No i myślę, że boisko też dzisiaj nie było, nie było za łatwe do gry i tutaj po prostu mieć świeżość po raz jedny, ale też Rafał Janicki ze swoim doświadczeniem, a czego też może tak nie widać, to ale widziałem w całym tygodniu, nawet przy, przy obiedzie dzisiaj, przy śniadaniu, jaką jakość daje po prostu drużynie swoim wsparciem, że jest obecny i to, to dużo nam daje w takich sytuacjach.
A jeszcze pytanie o zmianę planowaną chyba Kocka, bo widziałem, że w miarę szybko w pierwszej połowie wysłał pan go na rozgrzewkę. Czy tam wchodziła zmiana za, za Mvondo? Nie był pan do końca zadowolony z tego, jak środek wyglądał? Czy chodziło może właśnie o wcześniejszą żółtą kartkę?
Była to mieszanka, myślę, że ta żółta kartka, ale jeszcze też zrobiliśmy parę, parę prostych błędów na tej szóstce i to w tych pierwszych minutach po prostu nam może też nie dawało tej pewności, także tutaj nie była ta zmiana zaplanowana, ale przynajmniej się zastanawialiśmy nad tym i chcieliśmy to mieć przygotowane, bo jednak te błędy z kombinacją z żółtą kartką to mogło się może też źle skończyć, ale mi się wydaje, że dzisiaj wszystko się dobrze skończyło.
To wszystkie pytania? Dziękuję, trenerze.
Dziękuję. Do widzenia.